Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o FV 215b 183. Dzisiejszy bohater to mroczne flaki z klanu GEPL w Plutonie z AW. Come on! Zaraz, kurna, dzwoni do mnie jakaś baba z numeru prywatnego. W słuchawce słyszę tak jakby 100 głosów demonów mówiło do jej mikrofonu. No nie, no chyba ją Bóg opuścił, no. Dobrze, 100 demonów po prostu nad jej głową mówi jej do mikrofonu i ona myśli, że ja będę <laughs> słuchał, z jakiej ona firmy do mnie dzwoni. Dobra, whatever. Skończyłem na Ave Satana w obiekcie 261 i Krystek 2000 na AMX-ie 1390. Powiem wam szczerze, moi drodzy, no bitwa dotyczy Godzilli, ale gdybym był na miejscu Ave Satana tutaj na tej mapie z AMX-em 1390, to bym naprawdę bardzo, bardzo chciał wykręcić jakiś fajny wyniczek, bowiem jest to Prochorowka z jedną tylko artylerią na stronę. Mamy ogarniętego spotera, który od razu leci sobie na spota do sektorów G1, F1, także jeśli tylko Krystek nie spadnie bardzo szybko, to naprawdę mogą zrobić tutaj wszyscy trzej świetną bitwę. Krystek przez spota, artyleria przez walenie tych na dalszym planie, a mroczne flaki na waleniu tych na bliższym planie. Zobaczcie, od razu spot. Godzilla po prostu świeci się praktycznie od razu. Grand Finals próbuje przebijać z hajaków. Tutaj widzę, że naprawdę wielu, wielu graczy używa na tym czołgu hajaków, ponieważ one mają wbrew pozorom bardzo wysoką penetrację. Jest to czołg, który no, spokojnie może medy nawet trollować z amunicji HE, ponieważ tak dobre ma te HE-czki. Tak jak mówię, bitwa dotyczy Godzilli, więc tu zobaczymy na pewno duże strzały. Ciekawe, czy jakąś misję miał. Zniszcz co najmniej 4 pojazdy przeciwnika, pozostań przez nie niewykryty w momencie ich zniszczenia. No powiem szczerze, właśnie mam taką misję, tylko ja muszę chyba damage robić bez spota. To jest misja numer 4, czyli NC4 zasadzka. Ja wydaje mi się zrobiłem tę misję lekką ręką na E25. Bardzo ładny prowadzony strzał w tego Grand Finalsa. Ładne takie wyliczenie jego trasy i lotu naszego pocisku, także ładna taka krzyżówka się spotkały bardzo ładnie. Z jednej strony nasza pestka, z drugiej strony oczywiście przejeżdżając sobie Grand Finals. No i mamy pierwszy frag na koncie, bardzo taki w sumie skromny, bo tylko za 241 punktów uszkodzeń. Strzał z Hesza nie był wart, ale mimo wszystko frag to frag. Mamy zgaszonego lighta, co oczywiście sprawia, że będzie w tej bitwie nam troszkę prościej, przynajmniej w teorii powinno być prościej. Artyleria, bardzo ładna komunikacja, pokazuje, ile ładuje, może też pokazywał, w co strzela. Jest, zobaczcie, Skoda, piękny cel, bardzo wdzięczny, 9. tier, teraz tylko zobaczcie, jak on panicznie ucieka, pocelowane i poszła buła bardzo ładnie, za 1500 zgaszona ta Skodzina.
Dokładny strzał, chociaż z drugiej strony i tak Skody są miękkie, że każdy praktycznie strzał z amunicji HE od artylerii też łapią za full HP, także tutaj duży w sumie błąd, że Skoda pojechała w to miejsce, widząc, że jest 1390, można się spodziewać albo krążącej po środku, albo właśnie na linii 1, także na miejscu tego meda bardziej bym chyba kierował się w stronę górki niż tej części mapy. Zobaczcie, nasi już górkę przepchnęli, praktycznie nie wiadomo, gdzie są przeciwnicy, nie stawiali większego oporu, WZ była na środku, trzy fragi, które zrobiła nasza drużyna, to albo środek mapy, albo jej lewa część. Także co się działo po prawej stronie, nie mam pojęcia, gdzie byli przeciwnicy, ale to oczywiście nie jest nasz problem, to jest problem drużyny przeciwnej, która oddaje praktycznie 2/3 mapy. Zobaczcie, teraz są zamykani powoli w no, 1/3 mapy powiedziałbym, bo jeszcze mają jakieś tam ogryzki tutaj na środku, więc jakby ta część mapy jest ich, reszta jest opanowana przez nas. Mamy lewą flankę, mamy prawą flankę, mamy już nawet IS-7 wjeżdża im praktycznie przez tory w okolice kapa, także no bitwa będzie bardziej takim po prostu pokazem strzelania do celów niż faktycznie jakąś bitewką taką normalną, ale to oczywiście też w Godzilli doceniamy, bo liczą się po prostu ładne, srogie buły. Dobra, lecimy sobie dalej. Na razie tak naprawdę Krystek nie ma zbyt wiele do roboty. Zaświecił chyba tę Skodę, to był po jego spocie, ale poza tym do tej pory no, nie miał zbyt wiele roboty. Artyleria to może sobie popracować, bo ma fajne cele na środku. Arta 261, więc też przy okazji no, celna i szybkostrzelna artyleria. Krystek chyba... Niestety błąd właśnie Lighta, który oddał pestkę tylko po to, żeby zaraz spłynąć. No i teraz zobaczcie, bardzo ładna kontra, jako że chyba T30 trafił w naszego Lighta, to też Godzilla odparowała T30. To było takie skromne, powiem szczerze, dobicie, ponieważ ktoś tam trafił chyba IS czwarty, więc tylko 1200 punktów uszkodzeń. Pytaliście mnie ostatnio, dlaczego Omen mówisz, że gościu jest na dobicie, jak ma na przykład 1200, to przecież to jest bardzo dużo hapeków. No tak, to jest dużo hapeków oczywiście, ISM 7 gościa na 1200 nie dobijesz, ale Godzilla ma to do siebie, że takie pestki bardzo lubi i dla niej 1200 to jest dobicie. Takie w sumie znowu bardzo skromne trafienie w tego T54, ale z drugiej strony mamy już chyba, z tego co rozumiem, 3 fragi bez bycia wyspotowanym, także misja jak na razie wydaje mi się jest już w 3/4 zrobiona. Dobra, czekamy sobie jeszcze chwilkę na przeładowanie. Niestety, tak jak mówię, light spadł. To jest zawsze ta pokusa, której ja się powoli uczę, jakoś powoli uczę się opanować tę pokusę. Jeśli się spotuje, to się nie strzela. To jest taka złota zasada. Tak jak ostatnio nawet na streamie miałem bitwę E25. Niestety mój błąd, pamiętajcie o tym, to jest taka uwaga. Jeśli spotujecie z krzaka, to wjedźcie w ten krzak, a nie stójcie przed nim. Dlatego, że jeśli wjedziecie w krzaczor, to w tym momencie ten krzaczek, jak macie mały pojazd, obejmuje was całych, więc nieważne, czy przeciwnik będzie wam podjeżdżał od przodu, od boku czy od tyłu, jesteście przez ten krzak chronieni. A ja niestety zrobiłem głupi błąd, ponieważ E25 na Prochorowce Wjechałem sobie w idealny krzaczek dla siebie właśnie w tamtych rejonach, o dokładnie w te krzaki tutaj po lewej stronie od naszej Godzilli i stanąłem niestety przed tym krzaczkiem, przez co jak IS trzeci pojechał sobie linią 2 i zajechał mnie od boku, to mnie nie widział, ale jak tylko minął mnie, to już widział mój tył, który niestety moja dupa wystawała zza krzaka i mnie wyspotował. Także taka dygresja, jeśli chodzi o spotowanie. No i jeśli spotujecie, to nie strzelajcie. Wiem, że to WN-ki nie podbija, wiem, że to do statystyk się nie liczy, ale jednak jeśli waszą rolą jest spotowanie, to po prostu to róbcie, a nie wkleję sobie jedną bułę i tak naprawdę, tak jak właśnie było w tej bitwie, za oddanie jednej bułki za 180 HP Krystek Łos tam spłynął i nagle się okazało, że nie mamy w ogóle czołgu lekkiego. 268, pięknie wystawiona bokiem, teraz tylko ładnie trafić, pocelowane dokładnie, poleciała buła i spod pałką mamy kolejny frag, moi drodzy. Gościu zapomniał albo gra esportowo nie włożył gaśnicy do swojego czołgu. Także pięknie odparowany 268 i wydaje mi się misja zrobiona. Jestem prawie przekonany, bo tak, Grand Finals był bez spota, T30 była bez spota, T54 było bez spota i obiekt 268 również był bez spota, także w tych kilku strzałach mamy już zrobioną misję. Ja tak naprawdę czekam cały czas, mam też na Godzilli, mam też na TDK-ach misję do zrobienia, że właśnie muszę i chyba 4000 punktów uszkodzeń zadać bez bycia wyspotowanym. Na E25 jest to oczywiście do zrobienia, ale bardzo trudne, bo E25 ma świetny kamuflaż, ale niestety no, trzeba by dużo naklepać damage'u, żeby, czyli tych strzałów oddać, żeby były 4000, co byłoby cokolwiek trudne. Na Godzilli jest to wiele prostsze, ale z drugiej strony ona się świeci strasznie mocno, więc liczę właśnie, że mnie rzuci na Prochorowkę, na taką bitwę jak ta, że będą przeciwnicy gdzieś tam z daleka się świecić, co oczywiście umożliwi mi walenie bez spota. Tak jak chociażby w tej bitwie mrocznym flakom. Niestety, a nie, przepraszam, stety, Ave Satana kończy E4. Myślałem, że ten Batchat to jest nasz plutonowy. On tam świetnie sobie radzi. Zobaczcie, Batchat wciąż na full HP. Teraz on przejął rolę czołgu lekkiego, czołgu, który musi spotować. Też inna sprawa, że z tego całego natarcia, które my tak chwaliłem, że mamy w sumie całą mapę, okazuje się, że w sumie nie przeżył prawie nikt. Jest E5, nie widzi nas cały czas. 245 metrów, a nas nie widzi. Skupienie, pocelowanie, tylko teraz w co my celujemy? W dolną płytę, w bok gąsienic jest heszyk, więc warto by odpalić pestkę tak dobrą. Nie strzela. Ciekawa decyzja o tym, żeby tego WTK celować, ale on jest na pewno za wałami, za górami, za dolinami. I E5 się powoli wycofuje, oddam tam dolną płytę. Czy będzie dobre trafienie? Czy będzie zacny strzał? Bok wieży? Nie. Dolna płyta? Bok wieży? Tak jest! A i pięknie wyczekał, naprawdę bardzo fajna intuicja gracza w Godzilli. Zobaczcie, wciąż bez spota. Niesamowita sytuacja, że mimo takiej odległości w sumie niewielkiej Godzilla się nie świeci od E5. Jestem pod wrażeniem tych krzaków, tak, które tak dobry kamuflaż zapewniły naszemu bohaterowi. Zdziwił się ten gościu w E5, że tak naprawdę nie wie, skąd naleciała buła, która go sprawie, że wykończyła, a teraz druga jeszcze bułeczka na poprawkę, to oczywiście już była formalność, te ogryzki HP-ków to już był tylko strzał jakkolwiek. Batchat nam się niestety strasznie poskładał. Przed chwilą jeszcze zanim ten strzał pierwszy w E5 oddał ły, mroczne flaki, Batchat był na full HP, teraz nagle już go nie ma. Szkoda bardzo. Totally bot arty, total bot arty, pisze Batchat. Bot arty, bot arty, pisze Batchat. No strasznie tutaj. <laughs> Bot mother fucker arty, bot fucker... <laughs> Gość ma jakiś wielki problem. Jest AMX, teraz już bliski kontakt, 1108 punktów uszkodzeń, bardzo ładne dobicie. Godzilla zrobiła mocna buła od artylerii, ale strzeliła, więc teraz mamy czas na dojechanie do tego T10. Trafi nas, tak jest, trafił, przebił. E75, full bot HP, move, E7... Ojejku, po prostu teraz gościu strasznie ból dupi. Arta niestety nie trafiła. Move bot E75. Wyjazd na tego T10, niestety on odbija się dobrze. Mamy teraz chwilę, żeby podjechać pod tę górkę i zjechać na niego. Go FV OMG. Strzeli to ten ciężki, nie strzelił i jeszcze Amorak z bliskiej odległości wieża aż się odwróciła w drugą stronę, tak po prostu ją przekręciło, jak normalnie w Egzorcyście. Nie wiem, czy ktoś oglądał, to jest podobno jeden ze straszniejszych filmów. F1, AFK, F75, OMG, Stupid Cheater Idiot. <laughs> Co tu się właściwie dzieje? No faktem jest, że 7 piątka potwierdza moją opinię o wielu graczach. Brain Dead Team. Wracając do Egzorcysty, tego pierwszego, tam jest taka scena podobno, która sprawiła, że wiele osób wręcz mdlało w kinach, że to był tak naprawdę film stworzony dawno temu, w którym nie było efektów specjalnych zbyt wielu, że bohaterce po prostu się głowa obraca o 180 stopni. Tak mniej więcej było w tej bitwie, że temu T10 wieża obróciła o 180 stopni, a 7 piątka pod koniec bitwy podpalił 261, zakończył tę bitwę. My kończymy pojedynek z 8 fragami, bardzo ładnie jak na Godzilla, naprawdę wynik rewelacyjny, 6657 punktów uszkodzeń, także sobie jeszcze tylko rzucę tak oczkiem na chwilkę, bez pokazywania statystyk, co my tutaj mamy, jak zagrała nasza drużyna. Ave Satana 4300 uszkodzeń jako artyleria, więc drugi wynik w bitwie. Jeśli chodzi o naszego Lighta, Spottera, 0 punktów uszkodzeń, ale 2000 punktów asysty. Batchat, który tak strasznie ból dupił, zrobił te asysty 2900 i 2000 punktów uszkodzeń. Także moi drodzy, to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, bo mam nadzieję, że Wam się bitwa podobała i moje ewentualne dygresje. Jak tak, zostawcie łapkę w górę i komentarz. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!